Niektórzy uważają, że z miłości można oszaleć. Pewien piosenkarz kiedyś śpiewał, że z miłości do swojej ukochanej zabije się. E, tak różne rzeczy ludzie robią z miłości. A ja was zachęcam, żebyście z miłości zwyczajnie czynili dobro drugiemu człowiekowi. Pokój, dobro, witam was bardzo serdecznie. Cieszę się z kolejnego naszego spotkania na Słowie na dobranoc. Dzisiejsza historia, historia czy medytacja oparta jest na tekście z książeczki Wieczór z Panem Bogiem. Dzisiaj troszeczkę myśli żydowskiej, troszeczkę żydowskiego punktu widzenia, a chcemy spojrzeć na czynienie dobra. To znaczy, czy może się zdarzyć taka sytuacja, że ja czyniąc dobro z miłości do drugiego człowieka złamię prawo, to prawo Boże. Czy, czy może się tak zdarzyć, że w imię jakiegoś prawa ustanowionego przez człowieka, czy, czy też ustanowionego przez Boga, czy w imię prawa mogę nie pomóc drugiemu człowiekowi? Tak troszeczkę tutaj nawiązuję już do Ewangelii, potem sobie do tego powrócimy, Ewangelii o synu, o miłosiernym Samarytaninie. Tak, tak czujemy, że to troszeczkę w tym kierunku idzie. Ale czy, czy rzeczywiście jest tak, że Pan Bóg bardziej by sobie cenił, żebyśmy zachowywali literę prawa, niż przykazanie miłości, miłości Boga i miłości bliźniego również. Tak jak powiedziałem, dzisiaj troszeczkę myśli żydowskiej, więc zapraszam do wysłuchania fragmencik z książki, jak wspomniałem, Wieczór z Panem Bogiem. Gdy byłem młody, podziwiałem ludzi inteligentnych. Teraz, kiedy jestem już stary, podziwiam ludzi dobrych, mawiał rabbi Abraham Heschel. Z punktu widzenia Żyda, człowiek niedobry nie wierzy w Boga. Jakże mógłby ktoś z wierzących w Boga, objawiającego się poprzez Pismo Święte, traktować swoich braci, którzy także stworzeni są na Boże podobieństwo, w sposób godny politowania? Pyta rabbi Józef Teluszkin.
Czyż nie mamy wszyscy jednego Ojca? Czyż nie stworzył nas jeden Bóg? Dlaczego oszukujemy jeden drugiego, znieważając przymierze naszych przodków? Znana historia o ojcu Tanachu pobożnym opowiada, jak wchodząc kiedyś do miasta w wigilię szabatu i niosąc na ramieniu tobołek, ujrzał bezradnego człowieka, który leżał na skrzyżowaniu dróg. Człowiek ów powiedział mu: Panie, wyświadcz mi przysługę, zanieś mnie do miasta. Abba Tanach odparł: Jeśli porzucę mój tobołek, jakże zdołam wyżywić swą rodzinę? Lecz jeśli porzucę człowieka chorującego na nogi, zatracę swe życie. Ułożył tobołek na drodze i zaniósł chorego do miasta. Potem wrócił po swój worek i ponownie wszedł do miasta, a słońce już zachodziło. Wszyscy zdumiewali się, widząc tak pobożnego człowieka niosącego ciężki tobuł w czas rozpoczynającego się szabatu, robiącego coś, co było zabronione przez prawo żydowskie. Wykrzyknęli: czyż to naprawdę Abba Tanach pobożny? On sam czuł wyrzuty sumienia i powiedział sobie: czy to możliwe, żebym zbezcześcił szabat? W tejże chwili święty Bóg nakazał słońcu poświecić jeszcze trochę, przedłużając dzień i odsuwając nadejście święta. Każdy dobry uczynek, który wypełniamy dla bliźniego, każde miłosierne słowo wypowiedziane czy spisane, przynosi jako zapłatę braterstwo i znajduje pochwałę u Ojca w niebie. Pomódl się dzisiaj o możliwość okazania komuś dobroci w dniu jutrzejszym. Chociaż nie będzie to przewidziane w Twoich planach i może opóźnić załatwienie wielu spraw. Twoja dobroć, okazana drugiemu człowiekowi, liczy się w perspektywie wieczności i pokazuje innym, jak bardzo umiłował nas Bóg Ojciec. Piękna puenta. Każdy dobry uczynek, który wypełniamy dla bliźniego, każde miłosierne słowo wypowiedziane czy spisane, przynosi jako zapłatę braterstwo, znajduje pochwałę u Ojca. Tak, moi drodzy, tak jak powiedziałem na wstępie, ważne jest, żebyśmy z miłości do drugiego człowieka czynili dobro. Pan Bóg nie oczekuje od nas rzeczy nadzwyczajnych. My czasami zastanawiamy się, co mógłbym zrobić, w jaki sposób mógłbym okazać miłość, co mógłbym drugiemu człowiekowi uczynić, żeby, żeby, żeby tę miłość do niego pokazać. A Pan Bóg mówi, czyń zwykłe, codzienne rzeczy. Zobacz wokół siebie człowieka potrzebującego, zobacz człowieka, któremu mógłbyś w jakikolwiek sposób miłość okazać i to uczyń. I po prostu to uczyń. Czasami zastanawiamy się, czy warto, czy nie warto, czy wypada, czy nie wypada, a po prostu trzeba czynić dobro. Zwróćcie uwagę, przypomnijmy sobie, Że my, kiedy czynimy akt pokuty, kiedy robimy rachunek sumienia, jest akt pokuty w czasie mszy świętej, to spowiadamy się również z grzechów zaniedbania, czyli mieliśmy możliwość, mieliśmy okazję uczynienia czegoś dobrego, a tego nie zrobiliśmy. Z różnych powodów. Z różnych powodów nie chcę tutaj wchodzić. Każdy niech, niech sam sobie zrobi rachunek sumienia i sobie odpowie, czy mogłem pomóc, czy nie mogłem pomóc. Czy mogłem się zaangażować, czy, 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 czy nie mogłem, tak? Bo to, to, to czasami trzeba tak rozważyć. Ale na pewno człowiek w potrzebie jest człowiekiem, który, który jest, że tak powiem, priorytetem w naszych, w naszych zachowaniach, w naszych, w naszych postawach wobec drugiego człowieka. I wrócę teraz również do, do ewangelicznej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Zwróćcie uwagę, że tam leży przy drodze pobity człowiek zakrwawiony. Idzie kapłan, zobaczył, przeszedł. Idzie lewita, zobaczył, przeszedł. Oni postępowali zgodnie z prawem. To znaczy, tak przypuszczamy, tak to interpretujemy. Kapłan, lewita, gdyby dotknęli się tego człowieka, staliby się nieczyści, a więc nie mogliby spełniać swojej posługi świątynnej i tak dalej. Możemy tak to tutaj sobie interpretować, więc można byłoby powiedzieć, w świetle prawa, czy formalnie zachowali się, wydawałoby się poprawnie. A jednak, a jednak Pan Jezus chwali tego Samarytanina, prawda? Ten okazał się bliźnim. On, on zobaczył i wzruszył się, zbliżył się, prawda? Uniżył się nawet, bo musiał podnieść tego leżącego. Tego od nas oczekuje, oczekuje Pan Bóg. My czasami się tłumaczymy, nie mam czasu, to nie moje zadanie, to nie mój obowiązek, niech inni się tym zajmą, dlaczego ja mam pierwszy, dlaczego, dlaczego ja mam znowu z inicjatywą i tak dalej, i tak dalej. Znajdujemy mnóstwo usprawiedliwień, byleby nie zrobić tego kroku do przodu, byleby się do bliźniego nie zbliżyć, byleby on nie stał się naszym bliźnim. Pan Jezus pyta, który, który okazał się bliźnim tego, który został pobity? No właśnie ten, który się zbliżył, ten, który się pochylił, może i ubrudził się, podnosząc tego człowieka, opatrując mu rany. On się, on się, on się tego nie bał, on się tego nie wstydził. Jeszcze, jeszcze stracił w tym znaczeniu, że zapłacił za jego utrzymanie, za jego pielęgnację. Tego oczekuje od nas Pan Bóg, tego oczekuje od nas miłość. By nie kalkulować, by nie przeliczać, by nie patrzeć, czy nam się to opłaca, czy nam się nie opłaca. Człowiek w potrzebie staje się, staje się priorytetem. A Pan Bóg, Pan Bóg widząc nasze dobre serce, Pan Bóg widząc naszą, naszą miłość, nam to odpłaci w wieczności.
I, i, i trzeba żyć tą nadzieją, i trzeba żyć tą pewnością. Bóg, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Moi drodzy, taka to dzisiejsza refleksja, <laughs> taki to dzisiejszy, takie to dzisiejsze rozważanie wieczorową porą. Co, życzę Wam spokojnej, dobrej nocy i miejcie odwagę czynić dobro. Pokój, dobro, wszystkiego dobrego.